Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ. Tu mam wsiadać. Dobra. Aktywuj X. Dobra, jestem ZygfrydQ, a to jest Lost Planet 2. Wczoraj skończyłem pierwszą część gry, dzisiaj zaczynam drugą. I zależnie od tego, jak się wypowiecie, to z tego zrobię albo serię cały let's play, albo będzie tylko ten jeden odcinek pod tytułem Pierwsze wrażenia. Jakoś przyspieszyć mogę? Wow. Tu obsługę troszkę muszę ogarnąć, bo przypuszczam, że jest inna jak w poprzedniej części. Na razie jestem takim robotem. Mogłem to się dzieje na jakiejś takiej właśnie zaginionej planecie. Tu się poluje na jakieś potworki, przynajmniej tak było w poprzedniej części. Polowało się na potworki, na piratów, zbierało się ciepło. O, z tego. O, jest ciepło. Wygląda to jak żółtka jajek. W sumie planowałem, zagrałem nagrać z pierwszej części, ale jeśli nagrywam z drugiej, to chyba z pierwszej nie ma sensu, bo to jest prawie to samo. Nawet widzę potworki, niektóre te same, aczkolwiek to wygląda już lepiej. Ta część znaczy się. Jakiś klocek wypadł. Toż to nie Minecraft. Czemu wypadają jakieś klocki? No ale przyznam, że ta część wygląda wiele ładniej już od tamtej. Tu widzę w ogóle jakiś kolega mi wisi, ponieważ ta część oferuje kooperację do 4 graczy, ponieważ a ja wziąłem sobie botów po prostu do pomocy, tak więc bez kooperacji. Znaczy bez kooperacji z ludźmi, nie? Bo kooperacja z botami. Tu jak widać jakiś bot wisi sobie na moim robociku. Z tego co zrozumiałem, jest taka dostępna opcja, że jak jeden prowadzi bota, to drugi się zaczepia na boczku i sobie tam zwisa. Elegancko.
Well, that didn't turn out too badly.
Niestety mój komputer nie obsługuje, znaczy moja karta graficzna w sumie nie obsługuje DirectXa 11, więc obejrzycie na Direccie 9 jeszcze.
Looks like Lady Luck hasn't given up on us yet.
To są takie dodatkowe jakby stacje robocze, one podładowują moje ciepło. Co ja mam tu zrobić w ogóle? Czyta jakieś pierdoły. O! A, teraz na F, to wcześniej było na innym guziczku, taki haczyk mam, jak widzicie. Pamiętam, w poprzedniej części strasznie mnie denerwowało, że nie mogę tego używać w locie. Widzę, że dalej tego nie zmienili, no trudno. Będzie trzeba jakoś to przeżyć. Cóż to za wyczułka? Myślałem, że to wybuchnie. Ale nie, nie wybucha. Dobra, co my tu mamy? To jest jakiś rozpiździelony robocik, to w niego sobie nie wsiądę. O, ale takie... O. Takie jakieś cysterny, czy jakby to inaczej nazwać, trzeba rozwalać, z tego zawsze ciepło wypada. A to jest coś, czego jak najbardziej mój bohater potrzebuje. O. Dobra, to zaraz jak tym strzelam na F-ie, tak? To na F-ie wyłączę też. O, to są najsłabsze potworki w grze. Wbrew pozorom to, co widzieliście wcześniej, to nie były najsłabsze. Te są najsłabsze. Jednostrzałowcy i to dosłownie.
Nie mam pojęcia, co za kwadraciki zbieram. O! Kolejna stacja. Ja tak sobie można powiedzieć, ja sobie na to mówię takie checkpointy. Tam doładowuję to ciepło. Ciepło widzimy w lewym górnym rogu. Jeśli działa tak samo jak w poprzedniej części, to to jest takie, można powiedzieć, moje doładowanie HP. To odpowiada za wszystko, co robię. Jak podskakuję, to szybciej mi ciepło pochłania. Jak dostanę obrażenia, to ten. To ciepło mnie tak jakby leczy z powrotem, więc póki mam ciepło, póty jestem nieśmiertelny.
This is Blizzard Express.
Granat, granat! Jak się rzuca granat?
Better late than never. I'm sending some supplies down to you.
Użyj harmonizera, control. Panie, ja chcę granat. Może na alcie? Nie.
The hell is that thing doing here?
No do cholery. Na Q? Nie. Na numerkach? Na numerkach się obracam? Kliknąłem jedynkę i mi się obrócił. O. Na czwórce się obracam w prawo, na jedynce w lewo. Przypuszczam... O, co to jest? Przypuszczam, że to z konsoli. Trzeba tu się tu schować. Troszkę ciepła wziąć. Przypuszczam, że to jakieś wspomaganie na konsoli było. O, na prawym przycisku myszy rzucam granaty. On tak, bo na Z teraz robię przybliżenie. Troszkę zmieniono sterowanie, no tak. Czemu nie rzucam tych granatów na G, to ja nie rozumiem. O, i w potworki strzelamy rodem jak w paru innych grach. W takie świecące punkty. Ostatnio coś grałem, gdzie coś takiego się... Dokładnie tak samo to działało. Przyznam, że nie pamiętam teraz, co to było. O, na shifcie kłócam i skradam się. Dziwne. Nie mam pojęcia, co to są te kwadraty, naprawdę.
Hurry up and get on board. We've got work to do.
Cichaj, tam zbieram kwadraty. Nie, ja chcę Ach, diabli. Dobra, obszar czysty, wsiadamy. Wrum, możemy odlecieć, dobra. O, już mam pierwsze osiągnięcie. Normalnie, ale zacnie. I teraz dopiero jakieś intro przebrzydłe. Ktoś mi mówił, że dwójka jest mniej klimatyczna, bo już nie dzieje się na zimowej planecie. No jak widać, na razie się dzieje, chociaż w takim razie to się chyba zmieni.
Tell you what, when we get back, I'll have one of my...
Ogółem w jedynkę bardzo mi się przyjemnie grało, muszę przyznać. Fajna gierka. Te mechy, które obsługujemy, bardzo, bardzo się przyjemnie właśnie nimi porusza, dodatkowo takie urozmaicenie. Tym bardziej, że nieczęsto się spotykamy z mechami. O! No dobra, czyli to jest druga część naszej planety zaginionej, tak? Tam były mrozy, czyli taka Arktyka, a to jest dżungla.
Jungle boys.
Hehe, przezacnie.
Like shit. Now, you're just not used to it. Snow and ice don't smell, but this? You're in a whole other world now, pal.
No racja, ale wolę śnieg i lód.
Vegetation like this popping up all over the
Ja pierdzie, a ładnie to wygląda. Powiem wam, myślałem, że to będzie wyglądało gorzej.
G. Acrid causing.
Aż sobie obejrzę to intro.
It's got something to do with the underground thermal energy reservoirs.
Damned if I know. All right, everyone. Team leaders are reporting in.
We're rounding up the troops. Looks like this is gonna be one hell of a party.
No ale nie będzie wam za ciepło w tych kombinezonach?
Do we really need all this just to take on a bunch of half-assed miners? Well, the mine isn't just sitting out in the open with a big old welcome sign.
Dobra, przewijamy intro.
Pretty dead.
Epizod pierwszy. Powrót do EDN1? Dobra, ja nie chcę filmików, ja chcę grać, o. Dobra, mam nadzieję, że ten kawałek filmiku, który wam puszczałem, widzieliście i że mi tam nic nie zablokowało, mogłem go wrzucić i w ogóle i w ogóle. To jest pierwsza misja, taka już misja, misja. A, to jest granat, nie przybliżenie, no tak. Dobra, jak widzicie, pod moim celownikiem jest taki paseczek, to odpowiada pojemności mojego magazynka. Jak strzelam, to widzicie, paseczek się kurczy. Oczywiście zależnie od broni kurczy się szybciej albo wolniej. Na przykład dla bazuki to od razu znika po jednym strzale. Przynajmniej tak jak mówię, było tak w jedynce. Tutaj większość moich teraz teorii opieram na tym, co widziałem w jedynce. Nie mam pojęcia, co to są te kwadraty. W jedynce ich nie było. Ktoś wie, może mi powiedzieć. A jak fajnie, naprawdę podoba mi się tutaj. O, karabinek. Aha, podnieść tutaj. Kurczę. Oj, sorry, ziomek. Troszkę inna obsługa, będę musiał się do tego przyzwyczaić, ale nie jest zła. Przytrzymaj, podnieś. Ejku, długo trzeba przytrzymać. Dobra, idziemy dalej. Oj, co to za bydle? Jakieś pryszcze tu wyskoczyły. Tu jeszcze jeden pryszcz. Hehe. A, już mi się przypomniało, te wrzody, te pomarańczowe, w które trzeba strzelać, na przykład na kończynach przeciwników, albo tam te słabe miejsca przeciwników, to strasznie mi przypomina Dead Space'a, tam też właśnie trzeba było w takie konkretne miejsca strzelać u przeciwników. Ale tu jakaś ekipa, helikopter, cześć chłopaki.
I'm making the drop. Stay on your guard.
Czyżby jakiś robocik? Usuń. Uuu, karabinek. O, coś tu się dzieje. Wow! Aha, czy ja muszę... A, teraz już nie mam samo autoleczenia, bo w poprzedniej części było, że się sam mój bohater leczył. Sam ten harmonizer, czyli to ciepło się samo ładowało mi zdrowie. Wow. W tej części widzę jest tak, że muszę trzymać kontrol, żeby się podleczyć. I to wiele ciekawiej wypada, bo nie będę się czuł taki nieśmiertelny. Co wiele według mnie bardziej pasuje do rozgrywki.
Tu jakaś skrzyneczka. Jakieś potworki, ale ja tu widziałem checkpointa. Aha, ktoś go zgarnął, dobra. Tu jest karabinek. Taki duży karabin, jak teraz widzicie, minigun, zdjęty z robota. Są potem takie inne, przynajmniej były, tak jak mówię, no w pierwszej części shotguny, bazuki, inne bajery. Jak widzicie, podczas strzelania muszę stać w miejscu, podczas zmiany magazynku muszę stać w miejscu i gdy zmienię broń na karabin czy cokolwiek innego, no w tym wypadku na karabin, to tego miniguna zostawię. Nie mogę go sobie walnąć na plecki i, że tak powiem, zostawić na później. A szkoda, byłby to fajny bajer, no ale nie wszystko możemy mieć przecież, prawda? Mogę je to podnieść? Mogę, ale po co? Mam zwykłe granaty, po co mi jakieś magiczne? Broń PW, ciąg 10 zabitych, wow. Tak, czyli widzę miliony osiągnięć, żeby gracz czuł się fajny. Zabijamy te brzydactwa, robactwa. A, pryszcze, pryszcze. Normalnie, a w sumie te plamki ciepła to też jakbym wyciskał pryszcze, ta żółci w ogóle. Hehe. Jestem obleśny, wiem. No gościu, odsuń się.
Stay on your current course.
Ciekawe mnie, jak to się gra w kooperacji. Jak ktoś ma, to się zgłaszać. Chętnie to z kimś przejdę. Zawsze to lepiej niż samemu. Co tu jest? Woda. Coś czerwonego się błyska. Aha, że koniec misji, tak? O, walnę kolega. <laughs> Tak przybliżnie na Z. Troszkę to dziwne, nieintuicyjne, ale myślę, że jakoś sobie poradzę. To bardzo krótka misja była ta pierwsza. Czy w sumie taka, no pierwsza, bo tamta można powiedzieć była zerowa. Jak tam z czasem tego nagrania stoimy? 12 minut dopiero. Ło, to jeszcze coś nagram. Kontynuuj, a jak żeby inaczej. Żeby to nie było za krótkie, to nagramy jeszcze następną misję, albo chociaż jej kawałek. Tam pobiegły jakieś ziomy, tu są moje ziomy.
Break up into smaller groups. You'll have a visual on the jungle pirates before long.
O, to są te takie pseudoważki. Strasznie słabe dziadostwa. Czy ja przejdę przez tą wodę? No, przejdę, prąd mnie nie ściąga, nic. Luzik. Przebij się przez linię wroga. Aha, czyli tym razem będę się strzelał z ludźmi, tak? O!
Aktywujemy wieżyczkę. Jak wiadomo, im więcej nas ją aktywuje, tym się szybciej aktywuje. O, rezerwa to się nazywa, to ciepło, które zbieram. O! Śrutówka! Jakby nie mogli nazwać tego shotgun po ludzku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie ze śrutówki.
You guys are gonna owe me for this little favor.
Boom! Tak, shotgun to była fajna broń. Ogółem ja lubię bardzo shotguny. A pamiętam, że w poprzedniej części z shotguna się oj, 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 bardzo przyjemnie korzystało. Chowaj się, panie, bo trzeba się podleczyć. Dobra. Trzymamy kontrol. A, to ja mogę w biegu się leczyć. A, jak fajnie. Myślałem, że muszę się zatrzymać i zaaplikować terapię czy coś tam.
You're almost at the mine. Watch out for enemy reinforcements.
Pytanie teraz brzmi, jak zmienić broń? O, na kontrolu robię jakiś skok. Kurczę, no. Zaraz tu poszukamy dalej. Kto tam do mnie strzela? Fajne w ogóle to ukierunkowane, znaczy ten taki wskaźnik, jakby skąd do mnie prują. Coś tu widziałem, a nie, wydawało mi się. Czekajcie, mogę tutaj tak. O, ho, ho. To było profesjonalne. Dobra, pytanie moje brzmi, gdzie tu się zmienia broń, panie? Tu nie. Kliknąć to nie. Numerek? Co jest? Nie, na czwórce jedynce się obracam. Na trójce upuszczam broń. Na piątce, what the hell? Noktowizor. Na szóstce nic, na siódemce nic, na ósemce nic. Dziewiątka nic, zero nic. G, H, I, V, B, C. Nie, na C się turlam, tak? Tak. X. Nie no. Przekręcę sobie kółeczko, to... Aha, w dół kółeczko to zmieniam granaty, w górę kółeczko zmieniam broń. No kurczę blade. Taki bajer, widzicie. Ops. Widzę, że teraz ciepło mi tu schodzi o wiele wolniej podczas poruszania się. Czy tam to ten zapas, czy jak to się nazywa, ale podczas skoków widzę jednak też pochłania tej energii minimalnie więcej. Dobra, wróćmy na chwilę do shotguna, tamtą snajperkę, potem się nią pobawię. Boom, brzydalu.
Normalnie zacny ten shotgun jest. Co tam strzelasz do niego? Co to jest? Aktywuj. Cóż to za dziadostwo? Może ktoś mi pomógł? Głupki. Do kogo on tam pruje? Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Co? Koniec misji już? Nie, niemożliwe. Ale króciutkie misje, ej no. Mam nadzieję, że to tylko te tak początkowe, albo że jest ich chociaż 50 razy tyle. Co w poprzedniej części, bo przejście jedynki mi też nie zajęło jakoś długo. Ja mam level 5, cokolwiek to znaczy. Jeszcze. Raptem ile tam? 16 minut gramy?
Your objective is to destroy that mine, so listen closely.
Jeszcze kawałek możemy. Dobra, nie chcę odprawy, ja sobie poradzę. Mam zniszczyć kopalnię, okej. Więcej mnie nie interesuje. Co to mam numerka jakiś?
Activate all the generators. You better split up.
A, mam aktywować generatory.
Time is of the essence.
W ogóle ewentualnie spytam się, zadzwonię do mojego ojca potem. Spytam się, czy on by nie przeszedł ze mną Lost Planeta dwójki, ponieważ on ma. I to miał dużo wcześniej przede mną. Chyba nawet ode mnie dostał na urodziny, czy coś tam, nie pamiętam. O kurczę, jakie działko. Więc ewentualnie spytam go, czy by ze mną nie przeszedł. O fuck. Aczkolwiek chyba go pytałem już o to raz i nie był niezbyt chętny. Ta beczułka wybucha? Tak. Beczułki to są co najmniej dziwne, ponieważ w wielu grach, jak wiemy, wybuchające beczki są czerwone i takie różne. To jest jedna z gier, która zrywa z tymi schematami. Tutaj beczułki są w sumie bezbarwne, są takie, tak bardzo nie rzucające się w oczy, że chyba bardziej się nie da. Wow, pruje tu ktoś do mnie twardo. O, a nie ten guzik. Ej, nie żyje. A, odrodzenie za ileś tam sekund. Co jest? Ej, jak dziwnie. No, tak czy siak, pamiętajcie, gra oferuje kooperację dla 4 graczy, więc jeśli ktoś chce, zapraszam. A jak nie, no to tak jak mówię, będę się pytał mojego ojca, czy jemu się chce. Ale jakoś bym na to nie liczył, szczerze mówiąc, jak go znam. Bo on tam średnio chętny. Ała, ała. Cóż to za dziwne jakieś statystyki. Czuję się, jakbym grał w multiplayera. Będę się sprawdzić potem, jak się mikrofon wyłącza, bo tak właśnie mam mikrofon włączony i... Masz granata. Jest.
Ty też masz granata. Bum, no, no, no. Hehehe. Dziadzie. Głupku jeden. Ej, kto tam nim pruje? Spadaj. A nie ten guzik. Kurczę, jestem przyzwyczajony z poprzedniej części, że się na tym, na E podnosi. Dobra, tu coś jest. Przypuszczam, że to jeden z tych generatorów, które mam aktywować, tak? Uuu. Jakie ładne. Dobra, aktywowałem generator numer 1. Tu jest jakaś dziura. Jejku, nie zabije się ja tam. Dobra. Żyję. Czy tu jest coś interesującego? No nie, nie wygląda. Kurczę. Jeszcze raz. Hops. I jump. No, czy ja tam mogę wrócić teraz? No nie bardzo. A tutaj jest coś pięknego. Bardzo zacnie sobie Zygfryd poradzi. No i już minęło 20 minut, więc myślę tyle starczy na pierwsze wrażenie. Powiem wam, że całkiem przyjemnie mi się gra. Oj. A tam ktoś jest. Ja ci dam, brzydalu, do mnie strzelać. Oj, oj, oj. Tu sobie wskoczymy, tu jakieś skrzyneczki, coś w nich jest. Aż karabin tylko. Ale zaraz, zaraz, ja mam snajperkę. Oj, troszkę czułość tutaj widzę. O! Czy po snajperce czułość jest daremna, a tak czułość właśnie w zwykłej broni jest wysoka, a w snajperce widzę niska. To mi się już nie podoba akurat. Ale może to jest jakoś też do ogarnięcia czy coś tam. Dobra, to było na tyle z moich pierwszych wrażeń. O! Troszkę przycina ta snajperka, dziwne. O właśnie, to też wam mogę powiedzieć. Mam nadzieję, że tutaj nie ma tego auto-aima przebrzydłego, który był w poprzedniej części. Ale o tym opowiem w następnym odcinku, jeśli takowy będziecie chcieli. Albo dobra, powiem teraz. Tam było coś takiego, że gra myślała, że gracz nie wie, gdzie celuje. W związku z czym często bardzo się zdarzało, że gra celowała za mnie. Znaczy ja celowałem w jedno, a pojawiał się na jakimś tam robociku czy czymś celowniczek i wtedy strzelałem w niego zamiast tam, gdzie chciałem. A często zdarzało się, że chciałem w beczkę jakąś koło niego czy coś i niestety często tak się nie dało. Możliwe, że to da się gdzieś wyłączyć. Przypuszczam, że to w ogóle było stworzone z myślą o konsolowych graczach i przypuszczam, że to się gdzieś wyłączyć da, ale ja nie wiedziałem gdzie.
No i co by tu więcej? Właśnie nie wiem, głupio znowu to... Wyłączę to nagranie teraz, bo jak ktoś mi potem wyskoczy, że chce z tego serię, to co ja zrobię? A, rozwaliłem działo przebrzydłe. Jeszcze jedno, ojejski. Giń, głupie działo, giń. Jeszcze jedno. No, głupi granat. A co robi to? A, to wyrzuca energię. Dlaczego tak dziwnie? Wow. Dobra, to powiem tak. Jeśli będziecie chcieli z tego serię, to po prostu będzie bez tej jednej misji. Ja ją zaraz skończę poza nagraniem. A jak nie będziecie chcieli, to i tak sobie skończę wszystko poza nagraniem. Ha, ha, ha. Dobra. To tutaj aktywuję ten i wyłączę wtedy. Dobra, to by było na tyle. Piszcie, co sądzicie. Trzymajcie się i do następnego. Hej!